trzydzieści jeden centymetrów.
Jest, jest cały event P V P, czyli skrawek mapy, mapy, gdzie możemy się napierdzielać i mamy jakiś... Mamy coś po prostu do zrobienia, nie? Czyli to jest cały event P V P tutaj.
Ja pierdzielę, jak się wszyscy w jednej chwili, to jest P V P. Tak to powinno wyglądać.
Jak event P V P?
Idziemy się napierdalać.
Jedzonko P V P zjeść?
A bo pan ma pan streama odpalonego, YouTube.
Na YouTube. Ja w YouTube nie umiem.
Mało nas, mało.
No mam H P będzie wystarczająco, spokojnie.
Dobra, no.
Po, połową tej ekipy byśmy
Co tu musimy? To jest...
Czemu my jesteśmy z tej strony?
Pizdę dostaniemy do jednego party, będą się śmiać z nas, kurwa.
Nie, musimy...
Nie, zawsze...
Wszy- wszyscy razem się trzymajcie w kupie.
Tak, zawsze musicie mieć, e, że tak powiem, szacunek do swojego enemy.
Wszyscy razem w kupie, a tam magowie sami. Jak będzie skupy.
Dobra, my jesteśmy w ogóle z drugiej strony mapy, tu nie będzie ludzi.
Ale my wyjdziemy zaraz.
My zaraz przejdziemy.
Tu jest jakiś chłop. Tu są chłopy.
Dobra, dobra, dobra. Biegamy, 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 biegamy.
Chodzimy.
A gdzie wyjdziecie?
No wychodzicie, halo,
No wy uciekacie.
Ale co wy kurwa robicie? Na Moonlight Desert jest P V P jeden.
No.
I tutaj. Gdzieś prosto.
Nie.
Dobra, widzę. Kurwa, będzie problem z targetowaniem ludzi. Kurwa, jakie bukę.
O, to tych nie tych zespałno, tych zespałno.
To nieważne.
Za huk z nim, za huk z nim, za huk z nim, za huk z nim.
Jest problem, nic nie widać.
No. Ja widzę tylko znaczki.
No.
Zakonu.
Napisz coś, to cię będą widzieć, wiesz o co chodzi.
Po lewej stronie
Ale możesz sobie tak jak Toxic zrobić takiego wyniku?
Jeden do przodu.
Nie zdążyłem podejść.
Drugi, tu siedzą.
Za co tu punkty mamy?
Nie wiem. Wypierdalajcie wszystko po prostu.
Wszystkich po kolei.
Dobra,
Dobra, dominacja tam, kurwa.
No. Skaczemy.
No oni byli A F K.
Uwaga.
Skaczemy, dobra.
Tak, tutaj jakieś kurwa boty.
Nie leci.
Ale... Dawajcie.
Walka z grawitacją.
Bijmy boty. To są boty, w większości tutaj.
Boty. Boty.
Nie, no oni pi on pisał coś takiego.
Dobra, leży.
Dobra.
Jak random kille, ty.
Biegniemy i ja mam taki pomysł, tutaj obok jest e, jeden H P e, Bonestone, wpadniemy sobie tam na ganka, od, wypierdolimy się i przyjdziemy znowu. Także za mną. O, macie tutaj tego. Ej, nie każdy lider party na mnie ustawi strzałeczkę. Jakiegoś...
A wiadomo gdzie ty jesteś.
Było tutaj. Podejdźcie pode mnie.
Ctrl F cztery na przykład.
A, elegancko.
Dobra.
To my nie mamy chyba, bo ja nie widzę.
Dobra, dawajcie.
Tu jest.
Tutaj lecą, lecą, tu lecą, tu lecą, tu.
Na lewo.
Akzak. Akzak, a, a nie, nie, myślałem, że to Akzak, a to jakaś inna gildia w ogóle. Dobra, bijcie, bijcie. Do lewej, do lewej, do lewej, do lewej, do lewej, do lewej. Środek. Łapcie kogoś.
Nie udało ci się złapać, nie?
Mam?
Złapał, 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 złapał.
Do Fuziego, do Fuziego, do Fuziego. Go, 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 go.
Dawajcie, lecimy, lecimy, lecimy. Tego tanka to jest z nas. Dobra, rasujcie ich, rasujcie ich. Te tanki na razie olać.
Dobrze, X-u.
A ja nie zrobiłem nic tego.
A, atakują healera.
Zrasujcie, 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 zrasujcie. Do przodu, do, do przodu, do przodu, do przodu. Do przodu cały czas. Zostawcie, zdropujcie tych kurwa ludzi tam na, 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 na tym. Do przodu. Dedeków wypierdalać. Tanki tylko wyjebane. Do, do przodu, do przodu, do przodu. Hollow złapany, hollow złapany. Leży. Eric Z.
John. Leży.
Leży, leży, leży. Dawajcie, dawajcie, biegniemy, biegniemy. Worsa jest złapany.
Top jeden gildię, co? Tak?
Odwracają, odwracają.
Arch, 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 arch. Bo to jeszcze inna gildia przyszła jakaś.
Counter
Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Cofałem go, cofałem.
Dobra, on już pada. Leży, leży, leży. Do lewej, do lewej, w tych do lewej, do lewej. Huntera.
Na mnie, na mnie. Ojej.
Leży. Nie, nie mówcie na mnie, na mnie. To, że was coś bije, to tam chuj, nie? W prawo, w prawo, w prawo, w prawo. Rasujemy w prawo. Do prawej, do prawej, do prawej. Do prawej, do prawej, do prawej, do prawej.
Ktoś tam
No jak?
Chłopcy poszli, kurwa.
Na spawnie ktoś siedzi. Zabijcie go, śmiesznie. Eee, dobra. Raz, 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 raz. Próbujcie wy, wyłapać. To jest raz. Próbujcie wyłapać. Dobra, jest wyłapany. Dawajcie go.
Nie da się jeszcze.
Leży. Następny. Worsa.
Ucieknie nabić.
Następny.
Dopiero się zrespili.
Dobra, my wchodzimy na tą...
Ochronkę jeszcze mają.
Na górkę.
Na tą górkę tutaj i tu czekamy.
No ma taką czapkę ładną.
W ogóle zbieramy coiny, czy co tam
O, dopadli.
Z tyłu dopadli.
Dobra, i zaraz, dobra, i raszujemy spawn. Raszujemy spawn.
Po lewej stronie mamy jednego.
Dobra, spokojnie. Tych ze spawna najpierw.
Do lewej, do lewej strony, do lewej strony, tu jest one H P ktoś.
Ale mi ładnie psuli.
One H P jest jeden, ucieka.
Trzech jest.
Uciekają.
Uciekają dawać, czy nie?
Nie wiem, rozdzielimy się zaraz pewnie.
No, dawajcie, dawajcie.
Już leży.
Leży. Biegniemy, biegniemy, dobra. Stop, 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 zgrupowanie. Zgrupowanie, nie rozciągamy się. Ładnie się zgrupujemy. Eee, no to wyobraźcie sobie, że możemy dostać pierdol od one H P zaraz, bo idziemy na Bonestone'a tam. Dobra, chodźcie, dawajcie.
O, oni dostaną w pierdol zaraz.
Chodźcie, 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 za mną, za mną, za mną, biegniemy, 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 biegniemy.
Koleś się chowa za skałką, myślisz, że go nie widzimy.
Zdropujemy ten event na chwilę. Chcę czegoś spróbować, dostaniemy pewnie w pizdę, ale jak nie, no to nie, nie, nie wiesz.
Co?
no.
Nie, nie bądź pesymistą.
Spróbujemy, Dobra, wychodzimy z eventu,
Nie bądź pesymistą.
strefę
wchodzimy na in, tak, wchodzimy na strefę inną, bo idziemy Bonestone'a spróbować, bo jest Bonestone tutaj obok, na, na tym. Tylko kurwa, jak tu wejść teraz? O, ja bym chciał tym mostem przejść tutaj. Do prawej chodźcie. Do prawej, za mną, za mną, za mną, za mną.
Skaczemy, skaczemy. To jest event gdzieś też? Nie leć na dół, nie leć na dół.
Na most, na most.
I tutaj wchodzimy na ten duży most.
Tam trzeba na górę wejść.
Tak, tak. Tylko nie wiem, czy tędy wejdziemy, kurwa.
No nie, tędy się nie wejdzie.
Dziura między
Z drugiej strony jest wejście.
Nie wiem, ja wszedłem, kurwa. Ja jestem, ja jestem, chłopaki.
No dobra, ale...
No, no może pójść naokoło.
Dobra, idę naokoło.
No.
Jest kilka osób.
To dostaną pierdol i tyle.
Dobra, bijemy się.
Ja kurwa... Ten Bonestone jest na dole czy na górze?
Jest ich dużo.
Kurwa, my tu pięciu jesteśmy.
Dawać.
No awku
Oni na awku są.
Kurwa. Dobra, rasujcie, rasujcie, wchodzicie, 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 wchodzicie.
O kurde.
Bambi, dzięki za follow, dzięki.
Parówne, nie?
No, a, a jest dużo, chuj jest, chuj jest dużo.
Już ładnie.
Kurwa,
Chuj jest dużo. No ale kurwa... Ogólnie no to, ogólnie no to...
Było i podpisać, wstyd jak chuj.
trochę...
Wracamy na event?
Tak, no wracamy na event. Yy, dawajcie na Moonlight Desert Waypoint. Ogólnie to wy yy, spierdoliliście, bo wy pobiegliście od drugiej strony tam wejść, a mi chodziło o to, żeby na tym moście się napierdalać z nimi, przepychać, nie?
Pięciu.
A wy się od dołu, kurwa, jak oni mają high granda poszli. I tak czekam na was na tym, kurwa, mówię, co wy robicie, nie?
Robili.
Zaczęły się jakoś tam, nie daliście rady.
Ale up, up stary, no to...
Ja to trzech, jednego kopnąłem i trzech spadło.
I ten, i chodź, gdzie wyjdziecie?
Moonlight Desert Waypoint.
O, biegają, biegają, grupka jest.
No dobrze, to może...
O, no to tych możemy napierdalać.
O, jest!
Ale to wszyscy tu muszą
Jest.
Dobra, bo biegną nas, biegną nas. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Rasujemy ich, rasujemy ich, rasujemy ich. Kurwa lak.
Nie ma lagu.
Dobra, bijemy, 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 bijemy. Jak zginiemy, to ja zrobię gate'a w drugą stronę. Spokojnie. Bijemy do przodu, do przodu, do przodu. Pchamy do lewej, pchamy do lewej, pchamy do lewej.
Nie mamy heala w party.
Dobra, nieważne, nieważne to jest.
No nie ma
Pchamy, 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 pchamy. Cały czas do przodu.
Ale pchaliście tak?
Czują respekt, czują respekt, to jest git.
Dobrze.
Tu na jakiegoś z tyłu, kurwa.
O kur...
Pchamy do przodu, do przodu, do prawej, do prawej, do prawej, do prawej, do prawej, do prawej.
Ja jakiś mnie bije ten.
Dobra, ja zrobię gate, bo...
Patrzę do przodu, ja w środku stoję.
No to trzeba gate'a zrobić, bo tutaj inaczej nie przejdzie.
Tak, no, wy się zgubiliście się, kurwa, zgubiliście się. Ja zrobię gate'a.
No nie wiem, ja byłem w środku nich.
Po co ich puść? Chodź na ten event, co byliśmy wcześniej, wbijemy jakieś punkty nagrody, a nie...
To jest ten event.
To jest, to jest ten event, kurwa, jego mać. Nie, wiecie co, powiem wam tak. Na następny P V P, jakim pójdziemy, to ja wszystkich od góry do dołu mutuję i tylko liderów partii zostawiam, nie?
Za was będę pierdolił głupoty, spokojnie.
Na ciebie Gresu zawsze można liczyć.
Ja ci zaraz powiem tak. No.
A, oni to w soju- w sojuszu są, kurwa, to te, hej.
Dobra.
No tak, wiadomo.
spokojnie.
No to
Do miasta wszyscy, wszyscy do miasta, wszyscy do miasta. Wszyscy są w mieście? Cześć, Alfred, cześć.
My jesteśmy w oazie.
Palę gate'a. Gate za siedem minut, nie zrobimy tego. Jeszcze raz spróbujcie się steleportować na ten Moonlight Desert Waypoint.
No, Na Moonlight Oasis jesteśmy. Się zrespiliśmy. To jest w Moonlight Desert Waypoint.
Aha. Dobra, to czekajcie tam, czekajcie tam po prostu.
To czekamy tam w oazie.
Tam na dole, tak?
No.
Tak, wołaj.
Koło tego polownika co dawał bufa, boję się.
Czy tu ten boss, czy co to jest to pod ziemią co lata?
No, napierdzielanie.
No leci teraz.
No, leci, leci.
Jest Moonlight Oasis.
Dawaj.
Północna część tego eventu.
To jak z tego
Nesta swoje wcześniej, gdzie się bezpieczne jest.
Tutaj dobrze to wygląda, nie? Tam gdzieś tam.
To z Duny go wyciągnęli.
Dobra, Kurwa, was tutaj to jest jedno party albo dwa, nie? Dobra. Regroup, regroup, regroup.
Dawaj pingę na mapie, może będzie łatwiej.
Tak, na ping gildijny poleci. Widzicie wszyscy?
Nie.
Nic nie widzę, nic nie mam.
O, to jest, dobra.
Jest.
Kurde, u mnie wszyscy byli na Sandworm Lair, nie? <laughs> Na mapie.
Dobra.
Z prawej jest.
Eee, nie będę pingował na...
W stronę środka mamy trzech.
Dobra, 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 do prawej, do prawej, do prawej, do prawej, do prawej, do prawej.
O, widzę.
Okrążamy, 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 okrążamy. Rozciągniemy ich po prostu i, i tyle, no. Do prawej, do prawej, do prawej, do prawej.
Pamiętacie, w kupie siła. Jest
Cofnij się.
O,
Dobra, łapiemy, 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 łapiemy do prawej. Loka, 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 loka.
Kurwa.
Lok leży. Lok leży, lok leży, lok leży. Do prawej, od prawej, od prawej, od prawej. Do przodu, nie dajcie się wypychać, nie dajcie się wypychać. Do przodu, do przodu, do przodu. Żeby bić damage dealerów.
I healerów, i healerów.
Do prawej, do prawej, do prawej, do prawej, do prawej. Perdika.
No ale no, dużo ich jest strasznie.
No, mocno. Dużo, nie dużo, kurwa, oni są mocni ogólnie, nie?
Zresztą, kurwa... Ja jeszcze kurwa się zapytam, czy wy bijecie coś po liderze party, kurwa, jeżeli chodzi o Aziz.
No, lider jest killerem.
Dawajcie Moonlight Oasis. Zmieńcie lidera party na D D K. Też lecz mnie mordo zmień partię na mnie. I zawsze, zawsze bije, bijcie po, po liderze party, bo tak to szybko bardziej schodzą.
No kurwa, ile jest.
Wycofajcie
To nie jest jeden H P, to co to jest za kurwa ten?
No oni są w aliansie z nim.
Gildia.
One H P.
Kolejna gildia.
W, w aliansie.
Oni mają sześć gildii.
No.
Dobra, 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 dobra. Do prawej, do prawej, nie, nie, nie raszujcie ich, do prawej, do prawej, do prawej biegniemy, do prawej, do prawej, do prawej. Do prawej. Dobra, i teraz tych dedeków na, na dole, kanona, kanona, kanona.
Kanon jest, u, jak go zabijecie, to będzie na streamie.
Dobra, leży. Mek, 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 to jest tank, do prawej, do prawej, do prawej, olać tanki, Lokamora, Lokamora. Leży. Do prawej, do prawej, do prawej. I teraz na spawn, na spawn, na spawn, na spawn, na spawn, na spawn. Tego Ignisa, Ignisa.
Dobra.
Ja cię dupio. Ja mam ruta, kurwa, i nie mogę. Raz, raszujcie ich, raszujcie ich. Tanków, dropu, tanków dropujecie. Tanków dropujecie i wpierdalacie się w dedeków, nie? Elowyn, elowyn z prawej, elowyn z prawej. No musimy w T S-a zainwestować ogólnie, żeby każde, każde party miało... Do lewej teraz, do lewej teraz, do lewej teraz.
Kurde, no dorwał mnie tank, no znowu.
No to jest was bardzo dużo z tyłu, jest kurwa was z tyłu, nie wiem dlaczego jesteście tam z tyłu. Raz, raz, raz. Te tanki co w was chodzą, od razu ich dropujecie i w dedeków biegacie. Jebać te tanki, bo one nic nie robią, kurwa.
Kanon, któryś na YouTubie.
Kanon, naj, największy streamer zabity przez zakon.
Oj, kurwa, super, świetnie.
No ich jest od chuja.
Jak się wypierdalacie, stójcie na spawnie, stójcie na spawnie jak się wypierdalacie, stójcie na spawnie cały czas. Wyjebcie się wszyscy i full na spawna, full na spawna, full na spawna. A oni też grają fair play, także... Dobra, odlećcie nas. Zajebiście. Dobra. Czekamy jeszcze trzy sekundy i- i
Jest ognisko obok, nie? Można sobie chwilę